Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj chciałbym takie kazanie prawie polityczne, to znaczy o ustroju. Jaki jest najlepszy ustrój dla człowieka? Bo wspominamy dzisiaj i Konstytucję 3 maja, i zwycięstwo Polaków nad Szwedami na Jasnej Górze, i śluby jasnogórskie króla Jana Kazimierza, który 1 kwietnia 1656 roku złożył, ogłosił Maryję Królową Polski. Papież Pius XI w 1924 roku ogłosił Maryję Królową Polski. Później Maryja została też również ogłoszona główną patronką Polski. Więc te wszystkie treści bardzo bogate. Spróbujmy właśnie tak dzisiaj skupić w tym pytaniu o ustrój. Za jakim ustrojem tęsknimy? Konstytucja była jakimś takim wyrazem spisania tej tęsknoty, żeby wszyscy byli jedno, żeby wspomagali się, żeby wszyscy czuli się wolni.
I oczywiście ona może trochę marzycielskim, ale jednak jest dokumentem pokazującym tęsknotę ducha. Czy tylko ducha polskiego? Pewnie nie. Myślę, że ducha ogólnoludzkiego. Bo tak tęsknimy za takim ustrojem, w którym wszyscy czujemy się szczęśliwi, jesteśmy jednością, pomagamy sobie wzajemnie, nie musimy siebie się lękać. Tęsknimy za takim ustrojem, w którym dzięki wspólnej pracy szybko się bogacimy. Jaki to jest ustrój? Czy to jest monarchia? Monarchia jest jednym z takich pierwszych systemów, które człowiek zbudował. Żeby ludzie ze sobą dobrze żyli, musieli być sądzeni, musieli mieć dobre prawo, prawodawcę mądrego. Dlatego modlono się o dobrych królów, mądrych, bo to oni, w ich ręku była skupiona cała ta władza ustawodawcza, sądownicza i wykonawcza. I rzeczywiście już w Starym Testamencie Izraelici tęsknią do takiego ustroju. My chcemy króla, tak jak inne narody. Mówią do proroka, wyznacz nam króla, bo to takie niepewne jest chodzenie za prorokami. Prorocy, którzy mówią, co Bóg każe, i tak jak na przykład Mojżesz. I wtedy wiadomo, że się idzie za Panem Bogiem, że to będą dobre decyzje. Chociaż oczywiście i Mojżesz, przeciw Mojżeszowi szemrano też. Ale jak proroka nie ma, to co z sobą zrobić? Wybierz nam króla. I mieli króla. Saula, potem Dawida. Za jakim ustrojem tęsknisz? I to jest pytanie. I oczywiście Ewangelia w jakiś sposób również odpowiada na to pytanie. Pokazuje nam, że my tęsknimy do takiego ustroju, który jest odbiciem rodziny, w której jest ktoś, kto jest silny i się mną opiekuje, a wszyscy jesteśmy braćmi. I gdy się patrzy na Kościół, to właśnie wydaje się, że Jezus taki ustrój zaplanował dla Kościoła, ustrój rodzinny. Że braćmi jesteście, mówi wielokrotnie Jezus. Jednego macie mistrza, nauczyciela.
Ale gdy jeszcze głębiej zobaczymy, jaką dynamikę ma w sobie Kościół, to święty Paweł już zauważy, że to jest coś więcej niż rodzina, bo to jest jedno ciało. To jest ustrój, można powiedzieć, jednego ciała, taki organizm, gdzie wszyscy współdziałają dla tego samego dobra, dla chwały Jezusa Chrystusa. Wszyscy są spojeni jednym duchem i pracują, podejmują wysiłek, każdy według swoich uzdolnień, według swojego miejsca, jak jeden organizm. I oczywiście, żeby to nie były osobne komórki, to musi ich coś łączyć. I ten organizm łączy jeden duch, duch miłości. Miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem, powie Jezus. Taki ustrój, gdzie kochamy się wzajemnie i wspólnie działamy dla chwały Chrystusa, dlatego by inni ludzie również mogli doświadczyć zbawczej mocy Jezusa. Podejmujemy wspólny wysiłek misyjny, wspólny, gdy cierpimy, to razem cierpimy, jak ujawniają się jakieś głębokie rany na ciele tym, zdrady, rany gwałtu i przemocy. To wszyscy, którzy kochają Kościół, którzy kochają się wzajemnie, to przeżywają straszny ból. Tak jak mówi święty Paweł, gdy choruje jeden z członków, całe ciało cierpi. No tak właśnie. Taki ustrój. I oczywiście ten świat, który chcemy zbudować wokół siebie, zawsze marzy się nam, żeby był również odbiciem tego ustroju, który jest w zamyśle Bożym, ustroju pełnego miłości. I jest to nasze zadanie, rzeczywiście budować Królestwo Boże na ziemi. Ale budowanie Królestwa Bożego, w tym budowaniu Królestwa Bożego trzeba pamiętać, że Królestwo Boże to nie jest monarchia. Hierarchia Kościoła to nie jest monarchia. Choć, gdyby patrzeć od politycznego punktu widzenia, można by powiedzieć, a czym się różni? Jest papież, jednowładca w Kościele, biskup, jednowładca w diecezji. A jednak to nie jest monarchia. Żeby to zrozumieć, trzeba dzisiaj popatrzeć na tę Ewangelię, którą daje nam Kościół. Ukrzyżowany Jezus.
Jeszcze, już za nami czwarta niedziela wielkanocna, jeszcze pobrzmiewają echa Wielkiego Piątku, pytania Piłata, czy ty jesteś królem? Tak, ja nim jestem, ale królestwo moje nie jest z tego świata. Więc to nie jest monarchia z tego świata. Kościół nie ma być odbiciem monarchii, bo to królestwo nie jest z tego świata, bo ten król w czasie ostatniej wieczerzy składa swoje szaty uroczyste, paschalne, ubiera prześcieradło jak niewolnik, umywa nogi. No chciałbym zobaczyć takiego króla, który pozwala się, żeby wykupić niewolników, sam swoje życie składa w ofierze. Więc to nie jest monarchia z tego świata, to nie jest monarchia, w której władza potrzebuje jakichś dekretów, jakiejś siły, jakiejś przemocy, bo ten król zostaje upokorzony i zabity. Ale tutaj w Ewangelii widzimy, że Jezus, kiedy ujrzał matkę stojącego obok niej ucznia, oddaje matkę uczniowi, a ucznia matce. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Więc mamy w tym ustroju coś niesamowitego. My bierzemy siebie. Jesteśmy przyjęci przez Maryję. My ją bierzemy do siebie, do serca, do swoich domów, do swoich struktur, do struktur politycznych, gospodarczych, ekonomicznych. My chcemy, żeby ten duch macierzyńskiej miłości ogarnął naszą wspólnotę. Bo żaden ustrój polityczny nie wypełni nas szczęściem, jeśli nie będzie tego, co się stało dzisiaj pod krzyżem. Jeśli nie weźmiemy jej do siebie. Jeśli nie weźmiemy ducha tej miłości matczynej, tej miłości troskliwej, jeśli nie weźmiemy tego do siebie, to choćby nie wiem, co się zbudowało, wszystko się rozpadnie. Więc królestwo to nie jest monarchia, to nie jest królestwo z tego świata. Gdy patrzymy na historię Kościoła i widzimy właśnie chrześcijan zabijanych z powodu wiary w Chrystusa, prześladowania. I w tym momencie, kiedy Kościół nie miał żadnej siły, politycznej w tym momencie był zawsze najsilniejszy. Gdy go prześladowano, gdy go zabijano, wtedy cały autentyzm głębi tego przyjęcia do serca Maryi Jezusa, on wtedy ujawniał się w całym blasku i dlatego olśniewał całe narody, kultury, olśniewał. Świadkowie, którzy oddawali życie, olśniewali swoich katów miłością, która jest nie z tego świata, nadzieją, która kompletnie nie jest zainteresowana tym światem. A kiedy Kościół zaczął przypominać struktury Rzymu, Cesarstwa Rzymskiego, kiedy zaczął przypominać struktury monarchiczne, nawet miał swoje państwo i wojsko, wtedy się okazało, że tracił swoją skuteczność, bo zaczął żyć jak ten świat. A Jezus mówi, nie bierzcie wzoru z tego świata. Nie będzie między wami tak, jak w tym świecie, że władcy uciskają i tak dalej. Więc dzisiaj, kiedy myślimy o Konstytucji 3 maja, kiedy myślimy właśnie o jakiejś najlepszej konstytucji, warto sobie popatrzeć głęboko w Ewangelię i dostrzec, że my już mamy taką konstytucję, jest nią Ewangelia, my już mamy taką konstytucję, tylko trzeba by ją wziąć do siebie. Wziąć ją do siebie, uczynić ją swoją konstytucją. Chcę miłować mojego bliźniego, jak siebie samego. Chcę współpracować z nim dla naszego wspólnego dobra. Chcę nazywać go bratem, a nie wrogiem, nawet jeśli jest z innej opcji politycznej. Chcę tę konstytucję, którą Jezus pod krzyżem, ten testament zostawia, chcę wypełnić w swoim życiu. Niech Maryja, którą wybraliśmy na królową naszej ojczyzny, uczy nas, na czym polega prawdziwe królowanie w Kościele. Królowanie matczyne, a nie królowanie przy pomocy wojska i policji, przemocy, dekretów, rozkazów. Królowanie matczynego serca to jest tęsknota gdzieś głęboko w nas wpisana. Idźmy za tym. Amen.